Czy wiesz, że 1 na 4 dorosłych powyżej 65 roku życia upada każdego roku? Ale mała grupa wydaje się być prawie odporna na to ryzyko. Jaki jest ich sekret? Te upadki to nie tylko niedogodność. To główna przyczyna śmierci związanej z urazami u osób powyżej 60 roku życia. Jednak pewni starsi dorośli poruszają się z niezwykłą stabilnością, jakby odkryli coś, czego reszta z nas nie zna. Dzisiaj ujawniam 7 technik chodzenia stosowanych przez starszych dorosłych, którzy rzadko upadają. Metody zalecane przez specjalistów geriatrycznych, ale rzadko nauczane publicznie. To nie są skomplikowane ćwiczenia. To subtelne zmiany w sposobie chodzenia, które stają się drugą naturą z praktyką. Czwarta technika jest szczególnie zaskakująca, coś, co większość ludzi robi na odwrót każdego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy ty lub ktoś, kogo kochasz, doświadczył upadku? Skomentuj równowaga poniżej, jeśli jesteś gotowy, aby na zawsze zmienić swoją technikę chodzenia. Poznajcie Tomasa, 72-letniego emerytowanego inżyniera, który doświadczył 3 poważnych upadków w ciągu 6 miesięcy. Ostatni z nich wylądował go w szpitalu ze złamanym biodrem. Moment, który opisuje jako swój sygnał alarmowy. Tomas, po mojej operacji myślałem, że moje niezależne dni się skończyły. Moja córka już szukała placówek opieki długoterminowej. Wtedy mój fizjoterapeuta pokazał mi coś, co zmieniło wszystko. To, czego Tomas się nauczył, to nie był po prostu kolejny zestaw ćwiczeń równoważnych. To była kompletna reinwencja jego techniki chodzenia. Subtelne, ale potężne zmiany, które niemal natychmiast przekształciły jego stabilność. W ciągu jednego roku Tomas przeszedł od częstych upadków do zera incydentów, nawet wędrując umiarkowanymi szlakami ze swoimi wnukami. Jego przemiana nie była magią. Była metodyczna. Spędziłem ostatnie 2 lata, konsultując się z najlepszymi geriatrycznymi fizjoterapeutami i specjalistami od równowagi z wiodących ośrodków medycznych. Co ważniejsze, studiowałem naturalne wzorce chodzenia starszych dorosłych, którzy utrzymują wyjątkową mobilność do 80 i 90 roku życia. To, co odkryłem, zmieni na zawsze to, jak myślisz o chodzeniu. To nie są tymczasowe poprawki ani ćwiczenia, które w końcu porzucisz. To stałe dostosowania, które stają się automatyczne, nowy sposób poruszania się po świecie, za który twoje ciało ci podziękuje. Techniki, które zaraz podzielę, są szczególnie cenne, jeśli zauważyłeś zmiany w swojej stabilności, doświadczyłeś niedawnego upadku lub po prostu chcesz dłużej utrzymać swoją niezależność. A ten czwarty sekret? To dotyczy czegoś, co robisz dziesiątki razy dziennie, ale prawdopodobnie na odwrót, nie zdając sobie z tego sprawy. Jeśli ten film Ci pomoże, proszę naciśnij przycisk Lubię to, aby więcej osób mogło odkryć te techniki i zasubskrybuj, aby otrzymać więcej porad opartych na dowodach, które pomagają starszym dorosłym żyć z pewnością siebie i niezależnością. Sekret numer 1. Technika spojrzenia w 3 punktach. Nasz pierwszy sekret chodzenia może Cię zaskoczyć, ponieważ nie ma nic wspólnego z Twoimi stopami.
Chodzi o twoje oczy. Pozwól, że zapytam cię o coś. Gdzie patrzysz, kiedy chodzisz? Jeśli jesteś jak większość starszych dorosłych, prawdopodobnie patrzysz w dół na ziemię zaledwie kilka stóp przed sobą. To wydaje się logiczne. Chcesz dostrzec potencjalne zagrożenia, prawda? Ale oto paradoks. Patrzenie w dół faktycznie dramatycznie zwiększa ryzyko upadku. Kiedy chodzisz z wzrokiem utkwionym w dół, kilka rzeczy dzieje się jednocześnie. Twoja głowa nachyla się do przodu, co przesuwa twój środek ciężkości. Mięśnie szyi i górnej części pleców napinają się. Ramiona zaokrąglają się do przodu i co najważniejsze, twój system równowagi otrzymuje niepełne informacje o otoczeniu. Tutaj technika spojrzenia w trzech punktach robi niezwykłą różnicę. Fizjoterapeuta Thomasa wprowadził go do tej metody podczas jego rekonwalescencji. Thomas, na początku czuło się to zupełnie nienaturalnie. Byłem przekonany, że potknę się o coś, jeśli nie będę stale skanował ziemi. Ale w ciągu dni cała moja postura się zmieniła. Technika spojrzenia w trzech punktach działa w ten sposób. Po pierwsze, ustal swój punkt bliski około 10-15 stóp przed sobą. To daje ci wystarczająco dużo czasu, aby dostrzec wszelkie przeszkody bez narażania swojej postawy. Twoje widzenie obwodowe nadal będzie wychwytywać bliższe zagrożenia. Następnie regularnie podnoś wzrok do swojego punktu dalekiego horyzontu lub celu podróży. To naturalnie prostuje twój kręgosłup i resetuje twoją postawę. Rób to co 10-15 sekund podczas chodzenia. W końcu, i to jest to, co większość ludzi przegapia, świadomie angażuj swoją świadomość obwodową. Ćwicz rozszerzanie bocznego widzenia, aby wykrywać ruch i przeszkody bez obracania głowy. Thomas ćwiczył tę technikę religijnie podczas swoich codziennych spacerów po okolicy. Wybierał punkt orientacyjny w oddali, utrzymywał wzrok we właściwym bliskim punkcie i okresowo spoglądał w górę w kierunku swojego celu. Thomas, po 2 tygodniach zauważyłem, że stoję wyżej, oddycham łatwiej i czuję się o wiele pewniej. Nauka stojąca za tym jest fascynująca. Badania opublikowane w Journal of Aging and Physical Activity pokazują, że kierunek Twojego wzroku faktycznie zmienia całą mechanikę chodzenia. Kiedy badani patrzyli w dół, naukowcy zmierzyli zwiększone kołysanie posturalne i zmniejszoną długość kroku, oba związane z wyższym ryzykiem upadku. Kiedy badani używali techniki trzech punktów, ich wzorzec chodzenia natychmiast pokazał większą stabilność i pewność siebie. Jeszcze bardziej interesujące, ich czas reakcji na nieoczekiwane przeszkody poprawił się o prawie 20%. Bądź szczery. Czy zazwyczaj patrzysz w dół podczas chodzenia? Wpisz winny w komentarzach, jeśli przyłapałeś się na tym. Nie jesteś sam, a świadomość to pierwszy krok do zmiany.
Ale oto coś kluczowego do zrozumienia. Technika wzroku jest potężna, ale dostarcza pełnych korzyści tylko wtedy, gdy jest połączona z naszym drugim sekretem chodzenia, który odnosi się do tego, co dzieje się od podstaw. Sekret numer 2. Technika obcas palce. Nasz drugi sekret chodzenia skupia się na tym, jak twoja stopa styka się z ziemią, coś, co wielu starszych dorosłych robi zupełnie źle, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy kiedykolwiek obserwowałeś, jak chodzi małe dziecko? Ma naturalny, płynny ruch, gdzie obcas dotyka najpierw, następnie stopa toczy się do przodu do palców. Ale gdy się starzejemy, wielu z nas rozwija problematyczne wzorce chodzenia. Albo lądowanie płasko stopą z całą stopą uderzającą o ziemię jednocześnie, albo gorzej, chodzenie palcami do przodu. Te zmienione wzorce chodzenia niszczą twoją stabilność. Kiedy chodzisz płasko stopą, tracisz naturalną absorpcję wstrząsów i płynny transfer ciężaru, który zapobiega upadkom. A chodzenie palcami do przodu? To jak chodzenie po linie. Twoja podstawa wsparcia staje się niebezpiecznie wąska. Prawidłowa technika nazywa się obcas palce i to jest sposób, w jaki ludzie zostali zaprojektowani do chodzenia. Oto jak to działa. Z każdym krokiem twój obcas powinien najpierw stykać się z ziemią. Następnie twój ciężar toczy się płynnie wzdłuż zewnętrznej krawędzi stopy, w końcu odpychając się palcami. To tworzy stabilną trójkątną podstawę wsparcia przez cały krok i pozwala kostce właściwie absorbować wstrząsy. Tomas, zdałem sobie sprawę, że chodziłem płasko stopą przez lata. Pierwszy tydzień ćwiczenia techniki obcas palce czuł się niezręcznie i przesadzony, ale do trzeciego tygodnia moja równowaga poprawiła się dramatycznie. Teraz czuję się zupełnie naturalnie. Dr James Richardson, specjalista rehabilitacji, który przez ponad 30 lat studiował wzorce chodu, wyjaśnia, dlaczego ta technika jest tak potężna. Obcas palce angażuje pełny zakres ruchu kostki i skutecznie rozprowadza siły przez całą nogę. To zapobiega szarpnięciom, niestabilnym ruchom, które często poprzedzają upadek. Jeśli masz ból stopy lub artretyzm, który sprawia, że uderzenie obcasem jest niewygodne, nie martw się. Zacznij od krótszych kroków i stopniowo zwiększaj, gdy komfort na to pozwoli. Właściwe buty wspierające mogą również zrobić ogromną różnicę. Omówimy idealne obuwie w sekrecie numer 5. Oto prosty sposób ćwiczenia. Chodź powoli wzdłuż prostej linii, świadomie dotykając najpierw obcasem, następnie tocząc się do palca. Skup się na płynnym transferze ciężaru, a nie na prędkości. 10 minut uważnego ćwiczenia dziennie tworzy pamięć mięśniową potrzebną do tego, aby stało się to automatyczne. Spróbuj zrobić 5 kroków teraz, używając techniki obcas palce. Skomentuj płynnie, jeśli poczułeś różnicę w stabilności. Teraz do sekretu numer 3, który odnosi się do tego, co fizjoterapeuci nazywają zapomnianymi stabilizatorami, kluczowym systemem, który większość starszych dorosłych całkowicie zaniedbuje podczas chodzenia.
Sekret numer 3. Angażowanie rdzenia. Trzeci sekret chodzenia wprowadza to, co fizjoterapeuci nazywają zapomnianymi stabilizatorami mięśni rdzenia. Większość ludzi kojarzy siłę rdzenia z brzuszkami lub entuzjastami fitness pracującymi nad swoim plażowym ciałem. Ale mięśnie rdzenia służą o wiele bardziej krytycznej funkcji. To są centralne stabilizatory, które utrzymują całe ciało w równowadze podczas ruchu. Oto problem. Gdy się starzejemy, mamy tendencję do wyłączania mięśni rdzenia podczas chodzenia. Pozwalamy naszej środkowej części ciała się rozluźnić, co zmusza plecy, biodra i kolana do kompensacji. To tworzy reakcję łańcuchową niestabilności, która znacznie zwiększa ryzyko upadku. Tomas, nigdy nie myślałem o mięśniach brzucha podczas chodzenia. Wydawało się to zupełnie niezwiązane z równowagą. Ale gdy nauczyłem się angażować rdzeń, poczułem różnicę natychmiast, jakby ktoś nagle dokręcił wszystkie śruby w chwiejnym kawałku mebla. Technika nazywa się angażowaniem rdzenia i jest zaskakująco prosta. Nie są wymagane brzuszki ani deski. Zamiast tego użyj tego, co terapeuci nazywają techniką zamek błyskawiczny podczas chodzenia. Wyobraź sobie delikatne ciągnięcie pępka w kierunku kręgosłupa, nie wciąganie brzucha, ale tworzenie subtelnego wewnętrznego podniesienia i napięcia. Ruch jest subtelny. Nikt by nie zauważył, że to robisz. Angażowanie powinno wynosić około 20-30% Twojego maksymalnego wysiłku, wystarczająco, aby stworzyć stabilność bez napięcia. Tomas na początku miał problemy z zapamiętaniem tej techniki, więc stworzył prosty system przypominający. Umieścił małe kolorowe naklejki w kluczowych miejscach w domu, na lodówce, przy drzwiach wejściowych, na lustrze łazienkowym. Za każdym razem, gdy zauważył kropkę, sprawdzał angażowanie rdzenia podczas chodzenia przez następną minutę. Badania z National Institute on Aging pokazały, że stabilność rdzenia jest bezpośrednio związana z zapobieganiem upadkom. Ich studia pokazują, że starsi dorośli z zaangażowanymi mięśniami rdzenia podczas chodzenia wykazują znacznie poprawioną regenerację, gdy potykają się lub napotykają nierówne powierzchnie. Najczęstszym błędem jest zbyt silne angażowanie. Pamiętaj, to nie chodzi o tworzenie sztywnego napięcia. To łagodne, trwałe wsparcie. Powinieneś być w stanie normalnie oddychać i prowadzić rozmowę podczas używania tej techniki. Dla osób z bólem pleców ta technika często przynosi ulgę, właściwie wspierając kręgosłup podczas ruchu. Zacznij od krótkich okresów ćwiczenia i stopniowo zwiększaj czas trwania, gdy stanie się bardziej naturalne. Czy kiedykolwiek myślałeś o mięśniach rdzenia podczas chodzenia? Daj mi znać w komentarzach poniżej. Ale tutaj większość ludzi robi rzeczy zupełnie na odwrót. Nasz czwarty sekret dotyczy części ciała, której prawdopodobnie używasz nieprawidłowo z każdym krokiem, który robisz. Sekret numer 4. Reset machania ramionami. Nasz czwarty sekret ujawnia coś, co większość starszych dorosłych robi zupełnie na odwrót każdego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy, i dotyczy to Twoich ramion.
Obserwuj, jak dzieci naturalnie chodzą. Ich ramiona machają swobodnie i rytmicznie z każdym krokiem. Teraz obserwuj wielu starszych dorosłych chodzących. Ich ramiona ledwo się ruszają, trzymane sztywno po bokach lub nawet ściśnięte razem przed nimi. Ten pozornie drobny nawyk dramatycznie zwiększa ryzyko upadku. Twoje ramiona to naturalne przeciwwagi. Kiedy twoja prawa stopa kroczy do przodu, twoje lewe ramię powinno machać do przodu, aby utrzymać równowagę. Ten przeciwstawny ruch stabilizuje całe ciało i zapobiega nadmiernemu obrotowi tułowia, który może prowadzić do upadków. Ale jest więcej. Właściwe machanie ramionami faktycznie przeciwważąca dolną część ciała, natychmiast poprawiając stabilność, utrzymuje momentum chodzenia, redukując zmęczenie i poprawia propriocepcję, świadomość twojego ciała o jego pozycji w przestrzeni. Właściwa technika to to, co fizjoterapeuci nazywają 45-stopniowym machaniem. Twoje ramię powinno się zgiąć w przybliżeniu 45 stopni w łokciu, machając naturalnie przód-tył, nie na boki. Podczas chodzenia ruch powinien być rozluźniony, niewymuszony, z dłońmi przechodzącymi właśnie obok kieszeni na biodrze z tyłu machania. Thomas, zdałem sobie sprawę, że chodziłem z ramionami praktycznie zamrożonymi. Kiedy zacząłem ćwiczyć właściwe machanie ramionami, cały mój wzorzec chodzenia się zmienił. Moja córka faktycznie zauważyła różnicę w moim chodzeniu, zanim jej powiedziałem o tych technikach. Powiedziała, nagle wyglądałeś lata młodziej i pewniej siebie. Oto prosta, trzydniowa praktyka resetowania, którą używał Thomas. Dzień pierwszy. Przez 5 minut przesadzaj machanie ramionami podczas chodzenia. Zrób je nieco większe niż naturalne, aby ponownie aktywować te wzorce ruchu. Dzień drugi. Chodź z normalnym machaniem ramionami, ale zwróć uwagę na synchronizację z nogami. Prawa stopa do przodu, lewe ramię do przodu. Dzień trzeci. Skup się na rozluźnieniu ramion, utrzymując jednocześnie machanie. Badania z analiz chodu na University of Michigan wykazały, że właściwe machanie ramionami redukuje wydatek energetyczny o prawie 8% i poprawia reakcję regeneracji po potknięciu się do 15%. Jeszcze bardziej imponujące, ich badania pokazały, że samo przywrócenie naturalnego machania ramionami może zmniejszyć ryzyko upadku o aż 30% u dorosłych powyżej 65 lat. Najczęstszym błędem jest machanie ramionami przez ciało, a nie przód-tył. Twoje ramiona powinny poruszać się jak wahadła w równoległych płaszczyznach, nie przecinając twojej linii środkowej. Czy twoje ramiona machają naturalnie podczas chodzenia, czy trzymasz je względnie nieruchomo? Podziel się poniżej. Sekret numer 5 może cię zaskoczyć, ponieważ dotyczy czegoś, na czym właśnie stoisz. Obszar, który większość programów zapobiegania upadkom całkowicie pomija. Sekret numer 5. Siła stóp i właściwe obuwie. Nasz piąty sekret chodzenia może być najbardziej pomijanym, ale kluczowym czynnikiem wpływającym na twoją stabilność. Twoje stopy i to, co na nie wkładasz. Gdy się starzejemy, dwie znaczące zmiany zachodzą w naszych stopach. Po pierwsze, czułe zakończenia nerwowe, które dostarczają kluczowych informacji o równowadze do mózgu, zaczynają się zmniejszać, stan, który podolodzy nazywają związaną z wiekiem obwodową neuropatią.
Po drugie, małe, ale potężne mięśnie w stopach słabną od dziesięcioleci bycia zamkniętymi w sztywnych, wspierających butach. To tworzy niebezpieczną sytuację, w której twój mózg otrzymuje mniej informacji o powierzchni, po której chodzisz, podczas gdy twoje stopy mają mniej wewnętrznej siły do reagowania na zmiany terenu. Co gorsza, wielu starszych dorosłych nieświadomie tworzy to, co podolodzy nazywają izolacją proprioceptywną, nosząc niewłaściwe obuwie. Buty z grubą podeszwą, mocno wyściełane, mogą wydawać się wygodne, ale dramatycznie zmniejszają zdolność stopy do wyczuwania i reagowania na podłoże pod tobą. Thomas, nosiłem te grube, wyściełane buty bez sznurówek, które myślałem, że są idealne dla starszej osoby. Mój terapeuta nazwał je blokadami równowagi i pokazał mi, jak faktycznie czyniły mnie mniej stabilnym. Dla optymalnej stabilności szukaj tych trzech kluczowych cech w butach do chodzenia. Niski, szeroki obcas, nie całkowicie płaski, ale nie więcej niż 1 cal różnicy między obcasem a przednią częścią stopy. Cienka, elastyczna podeszwa w obszarze przodostopia, która pozwala ci czuć podłoże. Bezpieczne zapięcie sznurówkami lub silnym rzepem, nie bez sznurówek. Transformacja obuwia Thomasa była dramatyczna. Przeszedł na właściwie dopasowane buty do chodzenia z tymi trzema cechami i natychmiast zauważył poprawioną stabilność na nierównych powierzchniach. Ale obuwie to tylko połowa równania. Thomas rozpoczął również prostą rutynę wzmacniania stóp, rozszerzanie palców, siedząc, rozłóż palce tak szeroko, jak to możliwe. Trzymaj przez 5 sekund i puść. Powtórz 10 razy. Chwytanie ręcznika, połóż mały ręcznik na podłodze i użyj palców, aby go chwycić i zebrać w swoją stronę. Podnoszenie kulek, ćwicz podnoszenie kulek palcami i umieszczanie ich w misce, świetne na zręczność. Badania opublikowane w Journal of Podiatric Medicine wykazały, że tylko 6 tygodni tych prostych ćwiczeń poprawia wyniki równowagi o 30% u dorosłych powyżej 65 lat. Jeszcze bardziej imponujące, uczestnicy zgłaszali większą pewność chodzenia po trudnych powierzchniach, takich jak trawa czy żwir. Dr Emily Splichal, podolog specjalizująca się w nauce o ruchu, wyjaśnia, twoje stopy zawierają 200 000 zakończeń nerwowych zaprojektowanych, aby pomóc ci bezpiecznie poruszać się po środowisku. Właściwe obuwie pozwala tym zakończeniom nerwowym wykonywać swoją pracę, podczas gdy ćwiczenia wzmacniające stopy poprawiają naturalne systemy stabilności twojego ciała. Spójrz na swoje obecne buty. Czy mają wszystkie trzy kluczowe cechy, które wymieniłem? Daj mi znać w komentarzach. Teraz porozmawiajmy o sekrecie chodzenia, który przekształcił pewność Thomasa na nierównych powierzchniach. Technika, która dosłownie zmieniła podstawę jego wzorca chodzenia. Sekret numer 6. Technika poszerzonej podstawy. Nasz szósty sekret chodzenia odnosi się do podstawowego błędu, który wielu starszych dorosłych popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy.
Chodzenie ze stopami zbyt blisko siebie. Jeśli kiedykolwiek obserwowałeś kogoś, kto wydaje się niestabilny podczas chodzenia, zauważysz, że ich stopy często przecinają wyimaginowaną linię środkową. Ten wąski wzorzec chodzenia zasadniczo tworzy efekt liny, przekształcając twoją podstawę wsparcia ze stabilnego prostokąta w niestabilną linię. Technika poszerzonej podstawy koryguje ten problem przez prostą, ale potężną korektę – chodzenie ze stopami w odległości szerokości bioder. To nie oznacza chodzenia z przesadnie szerokim krokiem, który tworzy własne problemy z niestabilnością. Optymalna szerokość to dokładnie szerokość bioder, tworząc to, co specjaliści od równowagi nazywają prostokątem stabilności pod tobą. Kiedy twoje stopy utrzymują tę szerokość podczas chodzenia, ustalasz znacznie bardziej stabilną podstawę. Thomas, ta technika była dla mnie absolutnym objawieniem. Przez lata nieświadomie chodziłem ze stopami prawie przecinającymi się. Fizjoterapeuta pokazał mi, jak ten wąski wzorzec sprawiał, że kołysałem się na boki z każdym krokiem. Thomas użył genialnie prostej metody ćwiczenia. Umieścił dwa równoległe paski taśmy malarskiej na podłodze korytarza dokładnie w odległości szerokości bioder. Kilka razy dziennie chodził korytarzem, upewniając się, że każda stopa pozostaje na swojej odpowiedniej linii. Thomas, po ćwiczeniu przez 2 tygodnie właściwa szerokość stała się automatyczna. Kiedy wróciłem na swoje regularne trasy spacerowe, czułem się dramatycznie bardziej stabilny, szczególnie na nierównych powierzchniach, takich jak trawa czy żwirowe ścieżki. Technika wymaga pewnego dostosowania w oparciu o typ ciała i poziom mobilności. Wyższe osoby naturalnie potrzebują nieco szerszej podstawy niż niższe osoby. Jeśli masz ból bioder lub artretyzm, możesz potrzebować zacząć od nieco węższej szerokości i stopniowo zwiększać do optymalnego odstępu, gdy komfort na to pozwoli. Pomocną wizualizacją jest wyobrażenie sobie chodzenia po równoległych torach kolejowych. Twoje stopy nigdy nie powinny przecinać się ani wstępować na przeciwległy tor. Ten mentalny obraz pomaga utrzymać właściwą szerokość bez konieczności patrzenia w dół. Badania z Gait and Balance Laboratory w Johns Hopkins wykazały, że chodzenie z optymalną szerokością podstawy redukuje boczne kołysanie o do 40% i zmniejsza kompensacyjne ruchy ramion potrzebne do równowagi. Dla starszych dorosłych przekłada się to bezpośrednio na zmniejszone ryzyko upadku. Dr Lisa Conti, specjalistka od równowagi, wyjaśnia, kiedy analizujemy wzorce upadków u starszych dorosłych, konsekwentnie widzimy, że chodzenie o wąskiej podstawie poprzedza upadki boczne, jeden z najczęstszych i najniebezpieczniejszych typów upadków. Po prostu poszerzenie podstawy do optymalnej szerokości może dramatycznie poprawić stabilność. Następnym razem, gdy chodzisz, zauważ, czy twoje stopy przecinają się, czy utrzymują stabilną szerokość. Co zaobserwowałeś? Podziel się w komentarzach poniżej. Nasz ostatni sekret może być najpotężniejszy ze wszystkich, ponieważ odnosi się do tego, co dzieje się między twoimi krokami. Krytyczne momenty, w których większość upadków faktycznie się zaczyna. Sekret numer 7. Uważne przejścia. Nasz siódmy i ostatni sekret chodzenia ujawnia coś zaskakującego o upadkach. Rzadko zdarzają się podczas chodzenia w linii prostej.
Zamiast tego większość upadków występuje podczas tego, co specjaliści nazywają momentami przejścia. Te krótkie sekundy, kiedy zmieniasz z jednego stanu ruchu na inny. Te krytyczne momenty przejścia obejmują wstawanie z pozycji siedzącej, zmianę kierunku lub skręcanie, nagłe zatrzymanie, krok w bok, przejście przez drzwi, przejście z jednej powierzchni na inną, na przykład z dywanu na płytki. Problem polega na tym, że większość starszych dorosłych spieszy się przez te przejścia bez dawania swoim systemom równowagi czasu na dostosowanie. Twoje ciało potrzebuje chwili na rekalibrację podczas zmiany kierunku lub pozycji, szczególnie gdy propriocepcja, poczucie pozycji ciała naturalnie zmniejsza się z wiekiem. Tutaj technika uważnych przejść robi dramatyczną różnicę. Thomas, mój fizjoterapeuta, zauważył, że robiłem nagłe, szarpane skręty podczas chodzenia. Nauczyła mnie wstawiania celowej pauzy przed zmianą kierunku. Na początku czuło się to nienaturalnie wolno, ale całkowicie wyeliminowało te chwiejne momenty. Technika skupia się na 3-sekundowej pauzie, krótkiej, ale celowej przerwie przed zmianą wzorca ruchu. Podczas tej pauzy stabilizujesz swoją pozycję, angażujesz rdzeń, jak nauczyliśmy się w sekrecie numer 3, wizualnie skupiasz się na tym, dokąd idziesz, następnie inicjujesz nowy wzorzec ruchu dla skrętów, jednego z najbardziej ryzykownych przejść. Użyj metody pivot i krok zamiast skręcania. To oznacza pauza całkowita, podnieś stopę i postaw ją w nowym kierunku, pozwól ciału podążyć, zamiast skręcać górną część ciała, podczas gdy stopy pozostają zasadzone. W każdym miejscu ćwiczył celowe pauzowanie. Thomas, faktycznie umieściłem małe czerwone naklejki w tych punktach przejścia jako przypomnienia. W końcu pauza stała się automatyczna i mogłem usunąć wizualne wskazówki. Badania z Laboratorium Badań nad Zapobieganiem Upadkom w Oregon Health Sciences University wykazały, że momenty przejścia stanowią 87% upadków u dorosłych powyżej 65 lat. Ich studia pokazały, że wdrożenie krótkiej pauzy przed przejściami zmniejszyło incydenty upadków o 47%, być może najbardziej znacząca pojedyncza interwencja w badaniach nad zapobieganiem upadkom. Aby opanować tę technikę, wypróbuj tę prostą codzienną praktykę. Wybierz 3 do 5 powszechnych przejść w swoim domu. Przez jeden tydzień celowo ćwicz 3-sekundową pauzę przed każdym z tych przejść. Skup się na utrzymaniu ruchu płynnego i celowego, a nie pośpiesznego. Kiedy ostatnio prawie upadłeś? Czy to było podczas momentu przejścia? Podziel się swoim doświadczeniem poniżej. Te 7 sekretów chodzenia nie są izolowanymi technikami. Współpracują jako zintegrowany system. Technika wzroku wspiera właściwą postawę, fich umożliwia skuteczne toczenie obca z palce. Angażowanie rdzenia zapewnia stabilność dla właściwego machania ramionami. Poszerzona podstawa tworzy fundament dla bezpiecznych przejść. Razem przekształcają nie tylko sposób, w jaki chodzisz, ale to, jak pewnie poruszasz się po świecie.
Integracja 7 sekretów. Poświęćmy teraz chwilę, aby zobaczyć, jak te 7 sekretów chodzenia współpracuje jako kompletny system. Gdy są właściwie zintegrowane, nie tylko poprawiają Twoje chodzenie, ale przekształcają całe doświadczenie poruszania się po świecie. Przejrzyjmy nasze 7 sekretów. Sekret numer 1. Technika spojrzenia w 3 punktach, właściwe patrzenie do przodu zamiast w dół. Sekret numer 2. Toczenie obcas palce, zapewnienie właściwego kontaktu stopy z ziemią. Sekret numer 3. Angażowanie rdzenia, aktywowanie centralnych stabilizatorów ciała. Sekret numer 4. Reset machania ramionami, używanie naturalnej przeciwwagi. Sekret numer 5. Siła stóp i właściwe obuwie, budowanie fundamentu. Sekret numer 6. Technika poszerzonej podstawy, utrzymanie optymalnej szerokości kroku. Sekret numer 7. Uważne przejścia, pauzowanie przed zmianami kierunku. Przemiana Tomasa przy wdrażaniu wszystkich 7 technik była niezwykła. Jego wzorzec chodzenia zmienił się z niepewnego i niestabilnego na pewny i płynny. Jego postawa poprawiła się dramatycznie. Stoi wyżej, oddycha łatwiej i porusza się z celem. Tomas, najbardziej zaskakującą korzyścią nie było tylko unikanie upadków. To, że chodzenie znów stało się przyjemne. Kiedyś bałem się chodzić na jakąkolwiek odległość. Teraz moje codzienne spacery to coś, na co się cieszę. Oto prosty 7-dniowy plan wdrażania, aby zintegrować te techniki z własnym wzorcem chodzenia. Dzień pierwszy. Skup się wyłącznie na technice spojrzenia w 3 punktach. Ćwicz właściwe patrzenie do przodu podczas całego chodzenia. Dzień drugi. Dodaj toczenie obcas palce, utrzymując jednocześnie właściwy wzrok. Dzień trzeci. Wprowadź angażowanie rdzenia, łącząc go z wzorcem oddychania. Dzień czwarty. Ćwicz reset machania ramionami, utrzymując poprzednie techniki. Dzień piąty. Oceń swoje obuwie i rozpocznij ćwiczenia wzmacniające stopy. Dzień szósty. Skup się na technice poszerzonej podstawy, używając wizualizacji równoległych torów. Dzień siódmy. Wdróż uważne przejścia, szczególnie podczas skrętów lub zmian kierunku. Po tym początkowym tygodniu spędź 2-3 minuty każdego dnia przed chodzeniem na mentalnym przeglądzie wszystkich 7 technik. W końcu staną się Twoją nową normalnością. Najczęstszym pytaniem, które otrzymuję, jest, czy naprawdę muszę wdrożyć wszystkie 7 technik? Odpowiedź brzmi tak. Działają synergistycznie. Każda technika wspiera i wzmacnia pozostałe. Patricia, 78 lat, wdrożyła te techniki po doświadczeniu 2 upadków w ciągu 3 miesięcy. Technika uważnych przejść była dla mnie przełomowa, raportuje. Zdałam sobie sprawę, że wszystkie moje groźne sytuacje zdarzały się podczas zbyt szybkiego skręcania. Robert, 84 lata, uznał technikę poszerzonej podstawy za najbardziej pomocną. Nigdy nie zdałem sobie sprawy, że zasadniczo chodziłem po linie, dopóki mój fizjoterapeuta mi to nie wskazał. Samo nieznaczne poszerzenie kroku zrobiło ogromną różnicę. Dr Elizabeth Morrow, dyrektor rehabilitacji geriatrycznej w Midwest Health Systems, podkreśla, konsekwencja to klucz. Te techniki wymagają powtarzania, aby stać się automatyczne.
Ale neuroplastyczność starzejącego się mózgu jest niezwykła. Nowe wzorce ruchu mogą być ustalone w każdym wieku przy odpowiedniej praktyce. Która z tych 7 sekretów myślisz, że pomoże Ci najbardziej? Skomentuj liczbą poniżej. Pamiętaj, te techniki to nie tylko zapobieganie upadkom. To odzyskiwanie wolności, pewności siebie i radości, która płynie z bezpiecznego poruszania się po świecie. Kiedy chodzisz bez strachu przed upadkiem, otwierają się zupełnie nowe możliwości. Podsumowanie: upadki nie muszą być nieuniknionym elementem starzenia się. To nie są po prostu wypadki lub pech. To często rezultat wzorców chodzenia, które można zidentyfikować i poprawić w każdym wieku. Pamiętaj Tomasa, który doświadczył 3 poważnych upadków w zaledwie 6 miesięcy? Dziś chodzi z pewnością siebie i stabilnością, ciesząc się aktywnościami, które myślał, że są za nim na zawsze. Jego transformacja nie wymagała kosztownego sprzętu ani wyniszczających ćwiczeń, tylko konsekwentnego stosowania tych 7 technik opartych na dowodach. Piękną rzeczą w tych sekretach chodzenia jest to, że chociaż wymagają świadomego wysiłku na początku, w końcu stają się automatyczne. Twój mózg i ciało przyjmują je jako nową normę, tworząc trwałą ochronę przed upadkami. Jeśli uznałeś te informacje za wartościowe, proszę naciśnij przycisk Lubię to i udostępnij ten film komuś, na kim ci zależy, kto mógłby skorzystać z tych sekretów chodzenia. Twoje udostępnienie może dosłownie zapobiec zmieniającemu życie upadkowi. Zasubskrybuj, aby otrzymać więcej porad opartych na dowodach, które pomagają starszym dorosłym żyć z pewnością siebie i niezależnością. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby przekształcić sposób, w jaki poruszasz się po świecie.